Dzień dobry. Nie wiem, czy jest za głośno, czy jest za cicho. W sumie to, no, widać. Filmy nie będą się pojawiać regularnie. Nie było mnie, nie mam wymówki. Po prostu chciałem wam zmontować film przez Filmorę, ale coś poszło nie tak i YouTube postanowił nie akceptować moich filmów i nie mogłem ich wam przesyłać. Dlatego no, filmy będą niezmontowane, za co bardzo przepraszam, ale no, tak być po prostu musi. I tak o, miała być seria Minecraft, nie będzie, ponieważ nie chcę wam pokazywać godzinnego materiału, a i tak wcześniej były bardzo długie materiały po 30-20 minut, a wiem, że wam się to pewnie nie podoba. Dlatego startujemy z nową serią z Timbermana. Tak, TIMBERMAN. Wiem, to jest tak stara gra. Ogólnie nie będę gdzie muzyczki, bo by wam słuchawki wyeksplodowały. Ale no. TIMBERMAN. Bardzo stara gra, jeżeli nie wiecie, o co w tym chodzi, bo teraz jest bardzo duży hype. Na Steamie ta gra ogólnie kosztuje 4 zł. I no. Po prostu musisz rąbać drzewo i nie wpaść na te gałązki. O tutaj, jak wam pokazuję w tej chwili. Masz tutaj skiny normalnie. Nie. Ja dzisiaj to pobrałem, więc no. Nie spodziewajcie się czegoś dobrego i bardzo słychać klawiaturę przy tym. Dlatego też was przepraszam za klawiaturę, ale no. No, nie. No tak, S to jest nawet nie 150, ale no. No będzie dużo padnięć. A wy chyba nie będziecie lubili oglądać, jak ja padam. Także no. Kurczaczki. Nie. Będą też ogólnie multiplayery. Ale to później. A na razie... O, tak sobie przestawię mikrofon. Dobra. A na razie będzie singiel i to będzie bardzo krótki filmik, taki informacyjny bardziej, ale no. Tak muszę was uświadomić, że nie wiem, na ile wracam, ale na razie filmy będą się pojawiać. Nie wiem co ile, ale ustalimy to potem. A teraz sobie zagrajmy trochę w tego Timbermana.
Dobra. Jak ja się cieszę, że na początku grałem we Friday Night Funkin', bo teraz mam taką trochę, jakby to powiedzieć, kurczaczki. Mam taką trochę pamięć mięśniową, że no nie mogę szybko zmieniać miejsce w Timbermanie. A i ogólnie tu jest też tak, że... O, Darth Vader. Czekajcie. Że na przykład tutaj musisz mieć totala jakiegoś, żeby na przykład odblokować to. Orchop, czyli musisz mieć takiego totala. I normalnie masz tutaj sobie skinki. Na razie gram kurczakiem, ale możemy też zaraz jakimś innym. Policjant jest ostatni. W ogóle to od razu szybko postacie możesz sobie odblokować, widzu. A, i ogólnie to też jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu kurczak, ponieważ gramy kurczakiem. O, tutaj takim. I no. Napisz kurczak, zostaw lajka i suba. I no. My gramy dalej. O kurde, ale teraz czasu straciłem. A i ten czerwony pasek na górze to jest tyle, ile mamy czasu. I ten czas będzie się polepszał, jak szybko zmieniamy, jak szybko będziemy to drzewo rąbać. O, teraz dobrze mi idzie. Teraz będę trochę cicho. 150! PogChamp. Mój rekord. Kogoś odblokowaliśmy, tak BTW. Tylko kogo? Mam już bardzo dużo odblokowanych. Ale no tak jak mówiłem, bo to bardzo łatwo. In arrow. Bo to bardzo łatwo, no nie, odblokować takie skiny. O, kto to? Balde. No, taki masz podstawowy. Potem praktycznie od razu masz Timber Klausa. Ale szczerze, polecam grać z tymi mniejszymi skinami. Na przykład takie, wiem, że to ci nic niby nie zmieni, ale na przykład grałem tym Timberem, ale nie wiem, jakoś tak dziwnie mi się nim grało. Dlatego, o, takie skiny właśnie jak Nutcracker polecam. Lub taki właśnie kurczak. Dobra, ostatnia gra dzisiaj. O kurde. Dobra, jeszcze raz, bo mi skliknąłem.
Idzie nam nieźle. Kurde, blaszka. Dobra. Ostatnia taka na pożegnanie. No i 16, trudno. Mówi się trudno. No. Tu macie mój Steam. Wiem, dziwnie. Macie swojego skilla, rank, ranking. Tutaj na przykład macie, no nie, jakieś takie rzeczy, kurde. Ojej. Okej. Dobra. Dziękuję wam za ten odcinek. Krótki, bo krótki, ale zwięzły i na temat. 7 minut, krótki, wiem. Ale no, to jest nowa seria, dlatego, więc no, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek informacyjny bardziej, ale no. I no, co? Adios!